I znowu przesiadka, proszę Państwa, tym razem z powrotem do Romana. Przed Państwem Roman Rogatka, właściciel limuzyny Fiat 125P z roku
1976.
76. Co można poznać po kierownicy, boczkach, tak, prawda? I jeszcze kilku innych detalach. Chociaż on z zewnątrz tak już się stał trochę świeższy, nie? Tak mi się wydaje. Czy niekoniecznie?
Właśnie jakby ktoś umiał nadać rocznik drzwiom, to na pewno by się zapatrzył, że każde są z innego rocznika.
Okej. A, no i podstawowe pytanie. To jest samochód, który od nowości jest limuzyną.
No tak, oczywiście.
No właśnie.
Ma czarne tablice i jest ciągłość rejestracji.
Hmm? A wiadomo, ile ich powstało?
No, według mnie 200 sztuk, około 200 sztuk, przynajmniej tak ja kiedyś wyczytałem.
Mhm.
Z tego 100 poszło na eksport i wszystko wskazuje na to, że do Fidela, na Kubę.
A, no to czyli już można powiedzieć, że do nas raczej nie wrócą.
Nie, nie, nie.
O ile istnieją. Chociaż mogą istnieć, nie? Kto wie.
Musiałby się jakiś trafić dziwny, kurde, pasjonat, bo to się nastąpiłby rozpad, jak to defragmentacja blachy, no nie?
No. I co? Fiacior się spisuje świetnie. Za chwilę stuknie mu 700 km, prawda? Bo wystartował z Trójmiasta.
Aha, czekaj, ja mam 713.
Już 713?
<laughs> Ale to dlatego, że 20 km zrobiłem do...
Aha, okej.
Ustawiłem sobie na początek po tankowaniu, żeby wiedzieć, ile pali.
Kumam.
No i problem. Pali za mało.
Czyli 7,5, tak?
Przy dokładnym liczeniu wyjdzie mniej.
Ale jaja.
To jest kosztem silnika niestety. Trzeba coś tam poprawić.
Kumam.
A poza tym to jest jeszcze dodatkowy efekt, że przy takiej ubogiej mieszance benzyny z powietrzem, to najprawdopodobniej przy 120 km na godzinę, gdybym się rozpędził, to zacznie się dławić. No.
A. Tak zauważyłem, że trochę agresywnie mu z tym gazem wchodzisz, nie? To świadomie i tak.
Świadomie, ponieważ to są silniki wysokoobrotowe. Wbrew pozorom jemu to nie szkodzi.
Kumam.
Jakoś pewniej się czuję.
Rozumiem. Nie.
Poza tym lubię słyszeć silnik. I wyobrażam sobie jazdę na przykład samochodem, hybrydą, w którym raptem się kurde wyłącza silnik spalinowy i włącza się i cisza.
I nie ma nic, no.
I teraz chodzi czy nie chodzi? Czyli gdybyśmy jechali do Zakopanego, to po drodze byśmy mieli Poronin, tak?
Tak, no.
A, to jest ta droga.
No tu się teraz, no zaraz zobaczysz, jak dawno nie jechałeś, to kilka rond jest i tak.
Czyli ja nigdy nie jechałem tu.
Poważnie? Jesteś tu pierwszy raz?
Tak.
To są jaja. Ja myślałem, że ludzie tam z północy to właśnie wybierają Zakopane jako takie miejsce wypoczynku. A to proszę.
Także za gówniarza byłem w Rabce.
I tyle.
No nie, no nie tyle, bo tam powiedzmy w Karpaczu, w Bierutowicach,
Hmm?
ale to jak na zgrupowaniach sportowych.
Bierutowice to nazwa nieprzypadkowa.
No to ja nawet nie wiem, może ten w tej chwili to już najprawdopodobniej.
Od Bieruta, tak?
To jest zaraz koło Karpacza, no nie?
Mhm, to ja tam znowu nie byłem nigdy.
Może my pojedziemy wtedy
No może jedźmy tak, prawda?
tak? Bo ja mówię dalej, się kojarzę. Tam w ogóle powinno być
Bo tutaj wolne, można jechać, można jechać.
w tym Poroninie, w tym całym Poroninie w ogóle.
Roman, muszę cię spytać, czy ty jeździsz tym samochodem na co dzień?
No powiedzmy sobie szczerze, dokładnie codziennie nie, ale
Ale nie masz oporów, żeby wyjechać nim w zimę.
no i właśnie teraz muszę wziąć poprawkę, bo jak go teraz wyremontuję, to koniec jazdy zimowej, bo mój ostatni remont zrobiłem własnoręcznie.
Bo jego... Hmm.
Wypieściłem, kurde, te blachy, jak to się mówi.
No.
Zdarłem wszystkie podkłady fabryczne i tak dalej. I mówię, no teraz rdzenie weźmie. Figę z makiem, sól robi swoje.
Cyk.
<laughs>
A tych remontów, przypomnij, Roman, zrobiłeś 4 już w tym samochodzie.
No 4, no teraz będzie piąty.
I nie wiem, ja chyba tego nie zdążyłem nagrać. Ten samochód był już czarny, tak?
Grafitowy metalik. Znaczy się dwa razy miał kolor podobny, to był srebrzysty metalik,
Grafitowy metalik. Mhm.
grafitowy metalik. No a teraz ostatnio wróciłem do korzeni, jak to się mówi, bo znalazłem korzenie. Dlatego, że przy ostatnim remoncie, który już był totalnie gruntowny, znalazłem prawdziwy jego lakier pod serwem.
Mhm. Odsłonił się, no.
Bo tak nie mogłem rozszyfrować. Ja drapałem w różnych miejscach, na dachu, nie? Tak.
To tyle podkładów tam było, rozumiesz, że łącznie z różowym, majtkowym, no nie?
No jasne.
Ja mówię, kurde, mole, co to było?
A jeszcze powiedz, Roman, bo pamiętam, że wspomniałeś o tym, że ten samochód miał dach, no winylowy, tak się spodziewam.
No, to znaczy inaczej, to nie był snobizm, tylko potrzeba, dlatego że fabrycznie zrobiony był w ten sposób, zresztą ja teraz też powtórzyłem, że to jest w dwóch miejscach jest łączony, z trzech kawałków jest dach.
No. Mhm.
Teraz, ponieważ to nie było zgrzane, to momentalnie po remoncie pękało w miejscach połączeń.
Aha. Kumam.
I tak, najpierw wpadłem na pomysł, żeby spróbować to migomatem jednak heftnąć tam na początku, ale wiadomo, na całości to popłynęłoby, fale by się zrobiły.
Mhm.
W związku z tym wsadziłem dwa szyberdachy w miejsca łączeń. No to zostało mi po parę centymetrów, tak? No to było przyheftane normalnie migomatem. A żeby tego nie było widać, tak?
No, jasne.
No to poszedł Sky elegancki. Wszyscy myśleli, że skóra.
Kurde. To musiało wyglądać.
A później sam dorobiłem jeszcze Sky na masce przedniej i tylniej, dlatego że
Na masce przedniej i tylnej? Czyli miał cały po prostu przez środek był no, oklejony, tak?
tak. Przy czym to też było niestety, zmuszony zostałem, dlatego że parę dni po remoncie, dosłownie tam chyba 2 tygodnie nie minęło, jakaś pijana świnia wzięła mi z tyłu na masce gwoździem, ale do żywej blachy.
Mhm. O kurde.
Chuj napisała, no nie? Ja mówię, kurde, żebym ja miał wrogów, żeby coś, nic.
No.
Jakiś kurde wariat.
Tak. Za ładny był po prostu.
No chyba tak.
No. Widocznie.
W każdym razie doszedłem do wniosku, a musiałem gdzieś pojechać pokazać się. Ja mówię, to poszedłem do sklepu, szybko kupiłem Sky i tak jak tapicer zrobił mi ten dach, to ja zrobiłem resztę. <laughs>
No i super. Jedziemy dalej, proszę Państwa. Ostatnie kilometry do Gliczarowa. Roman, a czy wiadomo, jaki ten samochód ma przebieg? A w twoich rękach mniej więcej ile mógł zrobić?
Nigdy nie. To by trzeba średnią z roku wziąć, wymnożyć to, to może by coś wyszło, ale mówię, no nie chcę skłamać, tak? No jeździłem im tak, jak potrzebowałem. Były lata, że jeździłem trochę po Polsce, jak to się mówi, w celach turystycznych, tak?
Turystycznie.
Mówię, najdalej gdzie byłem, to byłem... No to chyba najdalsza trasa, to w stolicy Ukrainy.
Uhu.
No i nad Balatonem, tak? A to tak no.
Nad Balatonem na zlocie? Na zlocie FSO, jeśli by ktoś nie wiedział.
Tak.
Organizowanym zdaje się od 70. lat, nie?
No tak, bo wychodzi na to, że Węgrzy bardziej kochają nasze Fiaty niż my.
No, tak to w sumie <laughs> chyba wygląda, nie?
W każdym razie jak pojedziesz na Węgry, jak myśmy tam pojechali i oglądali, to wszystkie były zwariowanie zadbane.
No.
Te samochody, które były w rękach Węgrów. Także ja w szoku byłem.
No niestety, góry nam się dzisiaj chowają za chmurami, ale może się to zmienić. Jak to pogoda tutaj. Zjechaliśmy, proszę Państwa, w Białym Dunajcu. Zjechaliśmy w lewo zaraz za mostem. Od Gliczarowa ostatnie kilometry nas dzielą, ale to będą strome kilometry, Roman. I kręte. Przez moment.
No.
Na pewno będzie to sprawdzian dla samochodów, a widoki będą cudne.
Ale widoki są zajebiste. Bo oglądałem normalnie na Google'ach.
No. Dobra, to możemy jechać pierwsi, zaraz ich poprowadzimy.
To my chyba mu od razu chłodzenie wrzucimy.
No i zaczynamy.
W lewo?
Tak, tak, tu jest w razie czego lusterko.
No, pusto. Przestrzeń. O kurde.
Chłopaki jadą? Jadą.
Ja no. Żeby nie zapomnieć mu powiedzieć, że on bez świateł jedzie. Bo tak patrzę w lusterko od dłuższego czasu. Wydawało mi się, że to prawie płasko. <laughs> Figę. No, gruza. No, jest tam. O kurde, jest.
No jeszcze, jeszcze.
Górki pokonane. Ostatnie 150 metrów przed nami.
O, przejechał.
Ciekawe, czy jesteśmy pierwsi,
No, jak oni będą.
czy ostatni.
Jak do sklepu zajechali, to będziemy pierwsi.
Zobaczymy. To jest Roman tutaj. Nie, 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 jeszcze następna.
A, tam.
Tak, o nie, nie jesteśmy pierwsi.
Przed tym płotem.
Pierwsze załogi parkują, proszę Państwa. I co, którędy jechaliście? Bo się rozdzieliliśmy, nie?
Tą samą drogą.
Ale tutą?
Tak. Chodź tutaj, chodź, mamy dla ciebie kabanosa.
Paweł!